Powinnam zacząć od tego, że to jest mój tak jakby pierwszy sezon, dopiero zaczynam swoją przygodę z bobslejami. W przyszłym tygodniu właśnie wyjeżdżamy na pierwszy dla mnie Puchar Świata. Wróciliśmy z Pucharu Europy. Właśnie byłam z Julią, ja jako rozpychająca, Julia jako pilotka. No i na pewno jeszcze kilka startów w styczniu oraz w lutym. I nie wiem jak w marcu. Tak jak już wspomniałam, dopiero zaczynam swoją przygodę, dopiero poznaję ten sport, z czym się tak naprawdę je. No i chwilowo bawię się nim i czerpię z niego przyjemność. A uznałam, że to może być dosyć ciekawa przygoda. Zawsze miałam styczność ze sportem, kiedyś trenowałam lekkoatletykę i uznałam, że to może być bardzo ciekawe doświadczenie i czemu by nie spróbować? Życie jest jedno, trzeba próbować nowych rzeczy.
W tym roku drugi mój sezon na lodzie. Wcześniej trenowałam lekkoatletykę przez pół życia tak naprawdę i bezpośrednio z tego sportu przeszłam do bobsleju, bo tam jest potrzebna też szybkość i siła. No jeśli chodzi o przygotowanie motoryczne, trening jest podobny, bo trenujemy po prostu, żeby być szybsi i silniejsi. Troszeczkę więcej siły trzeba zrobić w tych bobslejach, bo jednak biegamy z dużym oporem, bo bobslej jednak swoje waży. Około 200 kilo pchamy w dwie dziewczyny, więc trzeba mieć się moc na początku, więc troszeczkę trening jest inny, ale trenując lekką wcześniej, konkretnie sprint, no to nawet da się to pogodzić i przekłada się to dobrze na wyniki bobslejowe. Generalnie my trenujemy w Cetniewie, teraz mieliśmy postawioną właśnie ścieżkę do rozpychania, więc to nam naprawdę ułatwiło treningi. Poza tym właśnie poza sezonem mamy tutaj dobre warunki do trenowania, gorzej jest w sezonie, wtedy jeździmy już za granicę na lodowy tor, gdzie tam się szkolimy na torach. Planem na najbliższy sezon jest zadebiutowanie w Pucharze Świata, więc mam nadzieję, że mi się to uda. Trzeba się stać troszeczkę lepszą wersją siebie, troszeczkę jeszcze mocniej przytrenować, bo też nam jest potrzebna tutaj masa właśnie, szybkość, więc będzie rywalizacja na pewno wewnętrzna w kadrze, żeby wystartować w tym Pucharze Świata.
Do tej pory działaliśmy jednostronnie, pozyskiwaliśmy zawodników właśnie z innych dyscyplin sportów, to są zawodnicy już dojrzali, którzy w innych dyscyplinach sportu nie osiągnęli takich znaczących wyników sportowych. To są lekkoatleci, trójbój siłowy i również judocy, rugbiści, którzy mają takie predyspozycje szybkościowo, motoryczne, siłowe. W tym roku będziemy się starać pozyskiwać młodszych zawodników, żeby stricte szkolić ich do tej dyscypliny sportu. Postawiliśmy bobsleigh, czyli ten bolid Formuły 1 i był dla niektórych totalną egzotyką. Zobaczyli, że pierwszy raz, że coś takiego w ogóle funkcjonuje. Najpierw wychodzimy do szerszej społeczności, żeby pokazać, że ta dyscyplina sportu nie różni się niczym od innych dyscyplin sportu, że może być też dyscypliną bardzo popularną, tak jak skoki narciarskie, łyżwiarstwo.
Teraz rozpoczęłam mój piąty sezon. Ogólnie pierwsze 2 lata jeździłam jako rozpychająca i teraz rozpoczęłam dopiero mój trzeci sezon w roli pilotki. Trenowałam lekkoatletykę wcześniej i z tego właśnie zostałam ściągnięta na testy sprawnościowe. Przyszłam na testy sprawnościowe, dostałam się i tak zostałam do dzisiaj.
Znaczy idziemy na pewno do przodu, no dużo się zmienia teraz, na pewno progresujemy, więc będzie na pewno coraz lepiej.
W trakcie roku dwukrotnie badamy się w Centralnym Ośrodku Medycyny Sportowej. No ja akurat badam się w Warszawie i też uczęszczam do urologa tak raz do roku. Właśnie staram się przed sezonem się pojawić i sprawdzić, czy tam wszystko jest w porządku. Jak na razie wszystko ok. Chyba mężczyźni troszeczkę przywykliśmy do tego trybu życia Spartanina, czyli cokolwiek mi jest, to trudno, trzeba na to machnąć ręką i pójść dalej. I myślę, że właśnie takie badanie i przypominanie, że my mężczyźni też możemy zachorować, też możemy mieć problem z naszymi miejscami intymnymi, jest bardzo ważne i trzeba o tym przypominać i się badać. W tym roku też zacząłem współpracę z nowym trenerem Mirkiem Babiarzem, którego pozdrawiam. I zrobiłem bardzo duży progres na siłowni, bardzo duży progres na bieżni i już teraz w Lillehammer pokazaliśmy, że jest nas stać na więcej niż w zeszłym roku. Przede wszystkim na starcie i też dzięki temu, że mamy nowy sprzęt, możemy osiągać lepsze rezultaty na torze, na finiszu i być coraz wyżej i wyżej. W zeszłym roku w zeszłym sezonie brakowało mi 18 setnych do złota na Mistrzostwach Świata juniorów, więc mam nadzieję, że w tym roku to wystarczy. I jeżeli to się będzie rozwijać tak, jak rozwija się teraz, to będzie to sport porównywalny do skoków narciarskich w kwestii rozpoznawalności i wyników.
Uważam, że dbanie o zdrowie jest ważne, szczególnie dla mężczyzn. Przede wszystkim ważne jest pokazanie przykładu, że nie trzeba się tego wstydzić i trzeba tego pilnować.